Nagrywamy za dziesięć sekund. Kamera poszła, dźwięk w zapisie. Akcja!
Witajcie w specjalnej edycji naszego Wolny Poniedziałek.
Witajcie w specjalnej edycji programu Wolny Poniedziałek!
Dlaczego w specjalnej?
Bo każda edycja jest specjalna.
Naszym dzisiejszym gościem będzie Piotr Jeleń.
Absolwent Łódzkiej Szkoły Filmowej. Przechodzimy do pierwszej konkurencji. Casting. Zapraszamy.
Piotruś!
Gdzie jesteś? Prosimy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć.
Przedstaw nam się, powiedz, skąd jesteś, ile masz lat.
Cześć, jest... Już? Cześć, a zdenerwowany jestem, podekscytowany.
Spokojnie, spokojnie, Piotrze.
Cześć, jestem Piotrek, jestem z Krynicy Zdrój.
Piotrze, powiedz nam, jakie trzy rzeczy robiono tylko w średniowieczu?
Walczono na miecze, nie było szyb, czyli były okna, czyli oglądano się, zaglądano przez okna bez szyb, to jest druga rzecz. I trzecia, no to dojono krowy brudnymi rękami.
Dobrze, dziękujemy. Jak wiesz, prowadzimy casting do filmu Brew Hard. Szukamy kandydata do korony Króla Królestwa Polskiego w dwunastym wieku.
Okej.
To dostałeś informację es em esem. Twoim zadaniem będzie zatańczyć brwiami w celu zastraszenia wroga w rytm marszu tureckiego Mozarta.
Okej, czyli... Yy, dobra. Dzięki, dzięki.
Dziękujemy bardzo. Piotrze, zadzwonimy do ciebie.
Kiedy?
Jak zawibruje ci telefon, to się dowiesz wtedy, że to my.
Bardzo nam miło, Piotrek, że do nas wpadłeś. Jak się czujesz po castingu?
Dobrze. Yy, powiem tak, na początku trochę się stresowałem, a później było jeszcze gorzej.
Mhm. Ale sobie jakoś wybrnąłeś z tego. Ja tak nie umiem na przykład robić brwiami tak jak ty. A, jesteś. No to dobra, to może tak poza tym, to co u ciebie, co robisz po szkole, czym się zajmujesz jako absolwent szkoły, tak, jako absolwent szkoły teatralnej, co łódzkiej, bo jesteśmy w Łodzi, w Teatrze Szwalnia.
Po szkole aktorskiej, tak?
Dziękujemy bardzo za przyjęcie.
A czy ja już skończyłem szkołę?
Mhm, czyli jesteś absolwentem.
Tak, jestem bezrobotnym aktorem.
Mhm.
No a na co dzień tworzę filmiki na YouTubie, z, nagrywamy właśnie z przyjacielem. Taki kanał mamy rozrywkowy, gdzie próbujemy rozbawić ludzi przez jakieś komediowe treści, czasami no i ukrytą kamerę.
Czy widziała pani może takiego yy, stworka? Takiego zielonego?
Żeby ktoś miał też i fajny, miły dzień, później jakieś wspomnienia. A ludzie są naprawdę wbrew jakimś stereotypem, czy, czy łodzianie, czy Polacy, no bo to też w Łodzi Polacy mieszkają, są pozytywnym narodem.
Łódź, kurwa.
Jesteśmy, bo ja też jestem Polakiem.
Też jesteś Polakiem. Jeżeli wy lubicie wkręcać ludzi, tak, zachodzić ich w sytuacjach takich różnych, to my też spróbujemy ciebie wrzucić w wir naszych konkurencji.
Hmm.
No i zapraszamy ciebie do jednej z nich. Jesteś gotowy?
Tak.
Klasyki YouTube'a.
Jestem gotowy, jedziemy!
Wie pani, na kogo ja bym zagłosował?
Na kogo?
Na Giertycha. Bo on kocha nasz kraj.
Polskę.
Patriota.
Ta, biało-czerwone sztandary. I tu mamy jedenastego listopada, tak? Święto Niepodległości. Dlaczego tu nie ma flagi? Dlaczego? Kurde! Dlaczego? Jakieś pytanie jeszcze?
W mieście spędziłem wakacje.
A co, co pan robił tutaj w mieście?
Na ogródku głównie pracowałem, książki czytałem, w zaległości nadrabiałem takie tam.
A i później do szkoły pan jeszcze wraca?
Tak, wracam jeszcze.
Yy, czy naładowane są bateryjki przed szkołą?
No, tak, tak średnio, tak średnio bym powiedział.
E, czyli co, za krótko te wakacje?
<laughs> A może i za długo, nie?
Za długo, bo się człowiek rozleniwia.
Czy nie ma pan marzeń, żeby gdzieś wyjechać?
Tak szczerze mówiąc, to nie.
Wstałam w nocy przestraszona, tak tutaj spadają obrazy, kieliszki, wszystko na ziemię, tak cały czas tak, tak, tak tłuku, tak. W nocy jakaś orkiestra, mówię, dozwonię do wnuku, no co się dzieje?
Ani spać, ani się położyć. Co tu zrobić?
Tak tuku, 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 nie wiedziałem jak.
Piotrze, jesteśmy po trudnych konkurencjach klasyki polskiego YouTube'a. Powiedz mi, jako, jak ty, jako aktor zawodowy, czułeś się grając mm, prawdziwych ludzi ulicy, można powiedzieć.
<laughs> No. <laughs> No.
Spokojnie, dajmy chwilkę Piotrkowi.
No jest to trudne, no. Tutaj się zaśmiałem. My też zajmujemy się na co dzień YouTube'em. Yy, właśnie tutaj z przyjacielem nagrywamy, no tam już wcześniej wspominałem, no i to ludzie też obserwujemy te reakcje. Jest bardzo, bardzo trudno coś takiego zagrać. To jest po prostu żywe mięso, nie?
Mhm.
<laughs> To jest po prostu mięso, nie?
Piotrze, jak ty, jako taki, można powiedzieć, weteran YouTube'a, Mm, masz jakieś przemyślenia na temat, y, już kilka lat siedzisz w tym, powiedzmy, biznesie.
Mhm.
Mm, czy masz jakieś wnioski?
No to jest już tak, tak już na poważnie teraz powiem, że to jest stała praca i tak kiedyś sobie o tym myślałem szczerze, mówię, kurczę, już po tej szkole gdzieś tam fajnie by było też gdzieś zagrać jakieś filmy, seriale.
Jak sobie tak...
Co jakiś czas gdzieś tam się jeździ na te castingi, ale też wiem, że o tym marzyłem od początku, znaczy no, gdzieś w liceum gdzieś zauważałem jakieś swoje talenty i no jest tutaj, na tej platformie jest możliwość wykazania tych wszystkich swoich talentów, no ale też po jakieś takie rzeczy z adrenaliną, wyjście na zewnątrz, odgrywanie postaci, co jest takim ulubionym, ulubionym moim y, hobby.
Można powiedzieć, że nigdy nie wiesz, co się wydarzy, prawda, na ulicy, jak zaczepiasz kolejną osobę.
Y, to też, no, no, no. No i przez to jakaś improwizacja wchodzi w grę, realne sytuacje, nie wiesz jak właśnie się zachować, próbujesz coś odegrać, żeby to też było realistyczne przy takim wkręcaniu, no bo kanał właściwie gdzieś tam zaczynało się od tego, że się wcielało w takie postacie różne. Ja chodziłem po Ciucholandzie, szukałem jakichś czapek, ciuchów, spodni, butów, e, tworzyłem te postacie od zera, wzorując się właśnie na takich, czy takich hitach internetu, czy, czy ludziach właśnie zaobserwowanych na ulicy, albo z takich stereotypów różnych obserwacji internetowych, telewizyjnych.
Mhm.
I, i to mnie fascynuje właśnie takie tworzenie postaci różnych.
A jak reklamy, lokowanie produktu? Zdarzyło ci się kiedyś grać w reklamie, lokować produkt?
Tak, tak, tak. Grałem w reklamie serków.
Hmm.
To akurat były dupki.
Dupki? Tubki.
Karty takie dupki, nie no, asy.
Dupki.
<laughs> Nie no,
Z rękawa.
Larytas. No Danio to było, no przecież możemy powiedzieć nazwę produktu, nie?
Nie ma problemu.
Nie, spokojnie.
To teraz mm, zapraszamy Cię do naszej konkurencji lokowanie produktu.
Jedziemy z tym!
<laughs> Jedziemy z tym! Zapraszamy.
Tato, tato! Nie jedz więcej tych talarków, bo mama mówi, że będziesz miał duży brzuch. Słuchaj, zagraj ze mną w Jumanji, to jest najfajniejsza gra na świecie.
O! Synu, powiem ci tak, dość mocno wali ci z japy. Ale mam coś specjalnego. <laughs> Jumanji. Guma Jumanji to najlepsza guma dla nastolatków przed mutacją. Wow! Manji, żuj, manji, żuj, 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 manji, hej!
Jumanji! Najlepsza guma przed grą.
Manji, żuj, manji, najlepsza gra grą.
Jumanji, Jumanji, najlepsza guma przed grą, grą, grą.
I te larki też są spoko.
No jak? Piotrek, jak nasze konkurencje? Zmęczony?
No, trochę tak, ale dobrze, że tutaj taki masaż jest.
O, jest Piotrek nasz masażysta. A więc teraz przed Tobą nasza ostatnia koronna konkurencja pod tytułem
Dzięki bardzo.
Ściana płaczu.
Jesteś gotowy?
Jestem gotowy.
To lecimy na...
Ścianę płaczu!
Już mogę zaczynać?
Zaczynamy.
Dotarliśmy do końca naszego odcinka. Piotrek, byłeś rewelacyjny.
Dzięki.
Wspaniały. Najlepszy.
Dziękuję bardzo.
Płacz jest ciężki, prawda?
Tak, no tutaj
Szczególnie płacz przed kamerą.
to jest ciężko tak się otworzyć, prawda?
No prawda.
Prawda?
<laughs>
No ale wielu próbowało i wielu się nie udało. Także mm, może następnym razem.
No, może następnym razem.
Ale mamy dla Ciebie, tak jak to było w pewnym znanym polskim teleturnieju, pewną nagrodę niespodziankę.
Jesteś gotowy?
No, jestem.
Zapraszamy naszą szklaneczkę.
Wow!
O, to jest prezent od nas. Jak prawdziwy, jako prawdziwy aktor, w wolny poniedziałek możesz napić się kawki bądź herbatki. A w środku masz nominację i musisz nominować jakiegoś swojego znajomego aktora do wystąpienia u nas na kanale.
Ale fajne. Okej. Okej.
Masz kogoś na myśli?
Okay. Nominuję tutaj do programu człowieka, aktora o imieniu Andrzej, o nazwisku Popiel. Andrzeju, zapraszamy Cię serdecznie. Tutaj chłopaki będą mieli dla Ciebie fajne konkurencje. Do zobaczenia. Czy podejmujesz wyzwanie?
Andrzej.
<laughs> Andrzej, czy przyjmujesz wyzwanie od wolnego poniedziałku? Czekamy na Ciebie.
A my, kochani, kończymy. Dziękujemy Ci bardzo, Piotrze. To była przyjemność.
Dzięki bardzo.
Dzięki.
Widzimy się w następnym odcinku.
Trzymajcie się, panowie.
Trzymajcie się.
Do zobaczenia. Hej, hej.